Witaj w rozdziale czwartym Fortnite. Ten napis ukaże się zaraz wszystkim graczom Fortnite'a, a ci dokładnie powiem, co czeka nas na mega ogromnym evencie Fortnite rozdziale czwartym, więc obejrz ten materiał, powiem ci o nowej mapie, zmianie mety, no i wszystkim, co musisz wiedzieć i giga evencie, który będzie już w ten weekend na moim streamku również, ale na początku wal łapeczkę w górę, mega mi tym pomożesz i wbijmy te 90 subów, bo brakuje mi już tylko 60 subików, także please wal suba, no i również proszę, byście wpisali kodzik SayKamstar już teraz do sklepu i wspierali mnie, kupując właśnie karnet bojowy z moim kodzikiem i bierz szybko udział jeszcze w konkursiku na Paysafe Cardy, wyniki dokładnie już w ten weekend, oczywiście na live przedłużanym z nowego eventu na YouTubie i Twitchu i jedyne, co musisz mieć, no to oczywiście sub na YouTubie, follow na Instagramie, link w opisie, no i na Twitchu, a my lecimy z tematem. Pierwsze, o czym powiemy, to największe zmiany w Fortnite, co nas czeka w nowym rozdziale. Nowy rozdział wchodzi dokładnie już w ten weekend do Fortnite'a i czeka nas nowa mapa o nazwie Asteria, o czym zaraz dokładnie powiemy, nowa meta, czyli mega zmiany w broniach, wszystkie te obecne bronie praktycznie pewnie wylecą i dostajemy być może OG rzeczy, dużo mówi się o powrocie Spaza, Skara czy innych przedmiotów, jak na przykład łuków, no i generalnie będziemy mieli mega fresh Fortnite'a wreszcie, no i również dużo się mówi o evencie, który będzie mega totalnie sztosem, którym podobno ma trwać 40 minut, ale o tym zaraz. Event oczywiście odbędzie się w tą sobotę już o 22 i pamiętajcie, żeby wejść do gry dużo, dużo wcześniej. Event oczywiście będzie tylko raz, więc warto na niego wbić, a jeśli komuś się nie uda, to ja będę streamował na YouTubie, także możecie wbijać i razem ten event spędzimy. Pierwsze, co powiemy sobie szybko o nowej mapie, bo to jest ważny temat. Mapa będzie nazywała się Asteria i znajdujemy na niej już wiele nawiązań. Z tego, co obecnie wiadomo, mapa może być właśnie z rozdziału pierwszego, drugiego, trzeciego, czyli połączeniem wszystkich tych rozdziałów, ale to pewnie wiecie, możliwe, że dostajemy stare lokacje, jakieś OG, jak na przykład Jang Jang, czy inne właśnie lokacje, które na przykład znajdują się w plikach gry i w teorii powinny wrócić właśnie w nowym rozdziale, ale również odnośnie samej mapy, no to możliwe, że będzie ona powiązana właśnie z jakimiś gwiazdami, dlatego że Asteria znaczy gwiazda i co ciekawe, znajdziemy to nawiązanie na praktycznie wszystkich zwiastunach w postaci zdjęć Fortnite'a na oficjalnych socjalach, to nie pojawiają się zwiastuny, na które czekamy na live'ach, no i właśnie na wszystkich zwiastunach znajdziemy taką gwiazdę. Co ciekawe, z dnia na dzień ta gwiazda staje się coraz większa na zwiastunach, no i oczywiście jest to totalnie nawiązanie do Asterii, czyli mapy, która pojawi się w Fortnite, aczkolwiek jedyne, co wiemy teraz, no to oczywiście, że główne zwiastuny nawiązują do czwórki, czyli oczywiście chodzi o rozdział 4 jako liczbę, no i właśnie do gwiazdy. Zwiastuny w postaci wideo nawiązują akurat do wystraszonych postaci i każdy wygląda podobnie, że właśnie coś się dzieje na mapie, coś jakaś postać robi, a następnie coś się wydarza, postać jest w szoku, zdziwiona albo wystraszona i następnie film się urywa, ale wczoraj dostaliśmy właśnie jeszcze jeden zwiastun, który jest już jednym z finałowych zwiastunów i to musisz, drogi widzu, wiedzieć. Ten zwiastun był podpisany, nic nigdy nie trwa wiecznie, czyli po prostu chodzi raczej o zakończenie właśnie obecnego rozdziału i co ciekawe, zwiastun pojawił się nie tylko na wszystkich socjalach Fortnite'a, ale pojawił się on dokładnie również w grze, więc mogliście go obejrzeć w lobby. No i tutaj zwiastun wygląda następująco, wy będziecie go widzieć na ekranie, a ja wam szybko opowiem, co tutaj z niego wiemy. Generalnie zaczyna się on dosyć dziwnie, bo jest to dosłownie zwiastun z rozdziału obecnego sezonu trzeciego, czyli jak wchodziło drzewo rzeczywistości. Możliwe, że drzewo rzeczywistości odegra teraz mega ważną rolę i to również ma z rzeczywistościami połączenie, ale o tym zaraz na samym zwiastunie. Na początku wszystko jest ok, ale następnie są negatywne informacje, no i następnie jakby ten zwiastun zaczyna się rozpadać. Słowo Paradise, czyli właśnie słowo z sezonu trzeciego, Po prostu zamienia się na słowo rozpad, czyli nazwę eventu obecnego, który będzie w sobotę, i następnie mamy dziwne takie ujęcia, na przykład jak postacie walczące w drzewie, czy na przykład ogromne tornado, które niszczy mapę i w środku tego tornado znajdziemy Heralda, jest to kolejne nawiązanie, no i mniej więcej w ten sposób wygląda. A dlaczego drzewo rzeczywistości jest takie ważne, zapytasz, już ci tłumaczę. Pierwsza rzecz, no to w Donald Mustard i właśnie inni leakerzy poinformowali nas, że będziemy mieli trzy różne rzeczywistości w nowym rozdziale. Tutaj nie wiadomo, o co może chodzić, ale ja osobiście obstawiam, że chodzi tutaj o rozdział pierwszy, drugi, trzeci, że każda rzeczywistość będzie innym rozdziałem. Druga sprawa, no to drzewo rzeczywistości bezpośrednio może się właśnie ono łączyć z rzeczywistościami, bo przypomnę wam, że tam, gdzie właśnie były lokacje z drzewem rzeczywistości, to one po prostu cały czas się zmieniały i zmieniały się one w następujący sposób na lokacje z pierwszego, drugiego właśnie rozdziału, czy na przykład trzeciego, więc jest na pewno ciekawe i możliwe, że również będziemy taki motyw mieli w nowym oto właśnie rozdziale i być może jest to nawiązanie, że faktycznie mapa się połączy z poprzednich rozdziałów i będziemy mieli różne motywy w lokacji na mapie. I też często pyta się mnie, czy to prawda, że Midas pojawi się w Fortnite, czy faktycznie ma się pojawić, i faktycznie Midas może pojawić się znów w Fortnite, czy to na evencie, czy to właśnie w karnecie, czy na do zakupu jako skin. O co z tym Midasem chodzi? Generalnie mamy przeciek, że właśnie pojawiła się ręka Midasa jako graffiti w Fortnite'owych plikach i faktycznie ta ręka jest o tyle specyficzna, że jest ona cała srebrna, czyli sugeruje, że jest ona po prostu cała w chromie i obecna teoria mówi o tym, że po prostu Midas przyjdzie nam podczas eventu pomóc właśnie walczyć z chromem i że on nas może uratować, aczkolwiek czy będzie on w karnecie jako chromowany Midas, to jest raczej fake, w tym momencie nie jest to w żaden sposób potwierdzone, a o to pytaliście mnie wczoraj na live i również pytacie jeszcze o jednego skina, zimowy żołnierz, i też kilka osób to napisało wczoraj na streamku, no i oczywiście zrobiłem dochodzenie, czy właśnie faktycznie zimowy żołnierz się pojawi i co ciekawe, na Twitterze faktycznie pojawiło się gdzieś takie nawiązanie, a wzięło się ono stąd, że właśnie obecna ekipa, która jak wiecie jest w Fortnite, zawiera taki ekran wczytywania, na którym są trzy skiny. Pierwszy skin to jest oczywiście ten, który jest teraz w ekipie, drugi skin to jest taka dziewczyna właśnie, troszeczkę poprzebierana i trzeci skin to jest coś właśnie na styl zimowego żołnierza, ale czy faktycznie on wejdzie? W tym momencie nie jest to potwierdzone, jest to tylko jedyna wskazówka, która o tym mówi i faktycznie jak najbardziej zimowy żołnierz może się pojawić, no bo jak wiecie, jest to dalej uniwersum Marvela, także pewnie się ono pojawi, bo Marvel jest mega dużym obecnie współpracownikiem Fortnite'a, aczkolwiek czy on się pojawi w tym karnecie, czy może w sklepie normalnie, tego niestety nie wiem. Ja osobiście w karnecie albo właśnie w najbliższym czasie z Marvela obstawiam, że będzie raczej Miles Morales, no bo myślę, że jest on po prostu bliższy temu Fortnite'owi w tym momencie, aczkolwiek zimowego żołnierza jak najbardziej nie wykluczamy, no bo faktycznie to zdjęcie mega podpowiada, ale tak jak mówię, jest to jedyny przeciek, więc jest to troszeczkę mało. Również powiedzmy sobie, co jeszcze nas czeka w nowym rozdziale. Dużo mówi się o motorach, które Hypex właśnie promował, no i Hypex znów się odezwał, sugeruje on, że w nowym rozdziale dostajemy właśnie motory, ale zobaczymy, czy znów się nie pomyli, no bo jak wiecie, według niego motory już dawno miały temu trafić do Fortnite'a, ale z ciekawych rzeczy powiem wam jeszcze dokładnie, kiedy wystartuje obecny sezon. Będzie to wyglądało w ten sposób, no że event będziemy mieli o godzinie 22 W sobotę, wtedy będziemy mieli właśnie evencik, ja oczywiście będę miał live'a, więc kto nie może być, to zapraszam oczywiście, a następnie będziemy mieli evencik, który potrwa około 40 minut, aczkolwiek to jest jedno ale, bo dużo youtuberów podobno mówi, że będzie cały mega event przez 40 minut, no i właśnie nie do końca, dlatego że z tego co wiadomo obecnie, ten zwykły event potrwa około 20 minut, będzie to raczej w tej formie, że wbijemy sobie do gry te cutscenki, wszystkie fabularny event potrwa jakieś 15-20 minut, a następnie po zakończeniu jego będziemy przeteleportowani do specjalnego trybu, minigierki, czy jakiegoś po prostu takiego jakby świata, gdzie będziemy mogli sobie pochodzić, coś porobić, pozwiedzać, jakoś się tam pobawić pewnie, no i na przykład pogadać z NPC-ami, czy na przykład wykonać różne czynności, no bo podobno mają tam być rzeczy integracyjne, jakieś właśnie ogniska i inne tego typu rzeczy, no i tam spędzimy około 20 minut kolejne, po czym serwery Fortnite zostaną wyłączone i kiedy będą włączone, o co non stop pytacie, już wam tłumaczę. W tym momencie nie mamy dokładnej daty, aczkolwiek moim zdaniem serwery Fortnite ruszą dokładnie albo w niedzielę, albo w poniedziałek i możemy się założyć, jeśli mi się uda zgadnąć, to ty kupujesz, drogi widzu, karnecik z kodem SayKamstar Deal, mam nadzieję, że tak, ale również niektórzy mówią, że potrwa ono właśnie 4-5 dni i często właśnie widzę piszą, no że mówię głupoty, no bo ten tak naprawdę przerwa techniczna będzie dużo dłuższa, ale czy jest to jakoś potwierdzone? No właśnie totalnie nie. Pierwsza sprawa, no że oczywiście żadnych oficjalnych informacji nie mamy i też pamiętajmy, no, że Fortnite'owi raczej no średnio opłaca się robić przerwę techniczną na praktycznie cały tydzień, bo raz, że tracą kasę, dwa, że hype'u to jakoś nie doda raczej i myślę, że taka przerwa techniczna właśnie do niedzieli czy tam poniedziałku, no to jest raczej maksimum. Ja osobiście obstawiam, że tak się to wydarzy i miejmy nadzieję, no bo chyba nikt nie chciałby się w pusty ekran patrzeć przez w sumie kilka dni. Również powiedzmy sobie jeszcze o giga zmianach na mapie, bezpośrednio na święta i również o spaziku, bo to też temat jest ciekawy odnośnie spazika. Jedną na razie poszlaką, jaką dostaliśmy, jest to, że w jednym zwiastunie tańczyła Renegade Raiderka, jak i również mega OG skinek właśnie z rozdziału pierwszego, no i dużo osób sugeruje właśnie, no że będzie taki powrót do Fortnite OG, no jest to ta główna podpowiedź, ale również powiedzmy sobie o zimowym właśnie zmianie na mapie, czyli bardzo możliwe, że jeśli rozpoczniemy nowy rozdział, to cała mapa będzie zaśnieżona albo śnieg będzie się powiększał, bo dokładnie 2 tygodnie po starcie nowego sezonu będziemy mieli od razu już tak naprawdę event świąteczny i jest to mega ważne, bo event świąteczny przyniesie nam prezenty i masę, masę innych rzeczy, ale o tym już stworzyłem ostatni materiał, więc zachęcam do obejrzenia go, zapraszam na ten live, szczególnie na ten live, który teraz walimy, czyli właśnie eventowy live. W ten weekend musicie być koniecznie na live przedłużonym, będzie to giga mocne. Wal suba, lajka, kod SayKamstar w sklepie, wbijaj na socjale, zapisz się do konkursu i życzę ci miłego dnia, trzymajcie się, wbijajcie na live'a, siema!